Dobra, załóż mi tego TikToka.
TikToka.
Wszystko jedno, żebym mogła zobaczyć to, co wstawiasz tam do tego internetu. Tylko zrób mi, bo ja nie wiem, jak tu to zrobić.
No dobra, no to tu wpisujesz nazwę użytkownika.
No ale co ty mi tu wpisałaś? Mama Nicole Wec? Ustaw mi jakąś normalną tę nazwę, moje imię wpisz.
Twoje imię jest zbyt basic, już dawno zajęte. Poza tym ja tworzę swoje własne uniwersum. Babcia ma babcia Nicole Wec, ty będziesz mama Nicole Wec.
Matko, no dobra, no i jak to się przegląda?
Wchodzisz sobie w menu w ikonkę TikTok.
No. Dziecko, i ty do czegoś takiego nagrywasz?
Nie no, wpisz sobie Nicole Wec.
Nie no, już się nie próbuj wybielić, zaraz ci zabiorę ten telefon.
Ale ja robię tylko TikToki o szachach.
I co, i ty na takich głupotach całymi dniami siedzisz? A kto to jest? Co to jest za para?
A, to taka para TikTokerów, już nie są razem.
No przecież jak to dziewczę wygląda z takimi wielkimi warami? Dobra, i jak tu wyszukać to twoje konto?
No musisz kliknąć na lupę.
Na lupę, no to jak na Facebooku. No to chociaż jedna normalna funkcja na tej aplikacji. A ten plus to co to jest? Matko, to ja? Ja nie jestem taka stara, weź mi wyłącz ten filtr. Dobra, usuń mi to w ogóle, bo to w ogóle ja tego nie będę przeglądać.